Daro! Spójrz się. Co jest? Spójrz się na nas, ty. Daro!
Nie mogę.
Do góry weź łeb.
Ej, no, nową flaszkę otwieramy, chodź.
Ty. Chodź. Idzie siódma flacha, dawaj.
Bądź twardy, bądź hardcorem. Nowa flacha leci.
Idziesz czy nie? Ty. Nowa flacha. Idzie.
Mm-mm. Ja już nie mogę.
Idziesz?
Ale ja, ja kupiłem jeszcze jedną.
Idziesz, chodź. Ostatnia flaszka.
Pierdolę wam, kurwa.
To jest drinka?
Mm-mm.
A to piwo?
Co ty, kurwa, się zmieszczę, ty.
Ty jeszcze pół get, jeszcze pół geta mamy.
O, chcesz się zjarać jeszcze?
Lówka tylko.
Co ty, kurwa?
Grubaska.
A spójrz się do góry.
Nie, kurwa.
A czemu?
Na chwilę. Słyszysz?
Nie, to jest co ty, kurwa, masz? Teraz mnie zobacz, to mnie zajebie.
Nie dobra, dobra, tam się ogarniesz. A weź łap do góry. Na chwilę.
No coś nie, kurwa, stary.
To jest tylko na YouTube to będzie.
Chodź weź.
Na N K tylko. <laughs>
Do pani jakiej?
Latkowskiej. <laughs>
No weź tylko pokaż łeb i idę. Po czym po oczach czy pizda.
Ty, słuchaj, tylko jest mała problem, bo muszę się odlać, nie?
Słyszysz? Daro. Ojej, jebie.
Pizda, chuj.
A po, pozdrów nas tutaj ładnie.
Nie mogę. Nie dam rady, kurwa, stary.
Ty, a jak to teraz zrobimy, bo ja muszę się odlać, nie? Tylko jeden kibel jest w domu.
To tym, do zlewu.
Wy, wytrzymasz chwilę bez y, toalety przy sobie?
Daro, spójrz.
Nie, nie mogę, stary.
<laughs> Mogę stary.
No co jest? Daro.
Mama idzie.
O kurwa, ta stara idzie.
Ale bez kitu Karola mama idzie.
Dawaj. Spójrz się.
Nie mogę, kurwa.
Słyszysz? Na chwilę tylko. Daro. Co jest? Daro.
O, bloka leci. Oczy kobry zobaczysz.
Nie, kurwa, muszę wyjść dalej.
Wychodź na balkon.
Nie, Darek.
Nie, bez kitu, ty.
Chodź na balkon.
Nie, do okna, do tego, do kuchni. Przemyśl sobie... O!
A się szybko odleje.
Ty!
Gdzie ty idziesz?
Nie, ja muszę iść na dwór, kurwa, bo nie wyrobię.
To nie idź, kurwa, idioto, ściągnij tam buty! Chodź!
Siadaj!
Chodź! Chodź tu, do kuchni.
Na balkon.
Czuję. Czekaj, ci otworzę, czekaj.
Żygaj przez okno.
Jo, jak ty sobie bardzo to... Masz. Tylko nie wypadnij, nie?
Ty.
Weź ściśnij mu brzuch, żeby się zżygał.
Co?
Kasper.
Co?
Daro, spójrz teraz szybko.
Ściśnij mu brzuch, żeby zżygał się, będzie mu lepiej.
Nie.
Daro.
I się zżyga.
Szybko.
Weź, bo się przeziębisz, kurwa, se.
Ale to jak ściśnij mu brzuch, to się zżyga.
Nie, Karol, nie rób. Nie rób, Karol.
Ty. O, bo kurwa jesteś na krótkim rękawku i się kurwa przeziębisz.
Hard, weź tu do mikrofonu.
Ale Nie no, przestań,
Cały czas.
Kurwa chory.
naprawdę.
Kuba, Kuba, pozdrów swoich kolegów z Tarpna. <laughs>
Nie mam kolegów w Tarpnie, jebać kurwa Barbie i chuj.
Tramwaj, chuju!
A patrz mu za to.